Kończą się prace modernizacyjne dworca Wałbrzych Miasto. Już w grudniu tego roku na podróżujących czekać ma zupełnie nowe i bardziej funkcjonalne wnętrze obiektu. Dworzec zyskał również od strony wizualnej, malowana jest fasada budynku, a także wymieniono szyld nad wejściem głównym. Drugi, ostatni etap remontu ma się zakończyć w połowie grudnia tego roku. Generalna metamorfoza jednej z wizytówek miasta pochłonęła około dziesięć milionów złotych. Klienci P K P już niedługo będą mogli skorzystać z nowoczesnego systemu informacji wizualnej. Wewnątrz dworca zostaną umieszczone elektroniczne tablice z danymi o przyjazdach i odjazdach pociągów. Wyremontowane pomieszczenia czekają również na swoich nowych najemców.
Chcemy, żeby znalazła się tutaj kawiarnia z restauracją, chcemy, żeby w holu mogli podróżni skorzystać z kwiaciarni, z salonu prasowego, może nawet biura podróży. Chcemy, żeby również były tutaj kasy biletowe, także żeby dworzec spełniał te swoje funkcje takiego przedsionka praktycznie do podróży koleją.
Główny hol zyska nową posadzkę oraz, uwaga, podgrzewaną podłogę. Odrestaurowano również zabytkowe zegary, które zawisną wewnątrz budynku. Najbardziej rzuca się jednak w oczy trzytonowy żuraw wodny, który stanął pośrodku poczekalni. Prawie stupięćdziesięcioletni zabytek został zdemontowany z Wałbrzyskiego Dworca Głównego i ma reprezentować historię polskiej kolei.
To jest żuraw wodny, nalewak wodny, który służył kiedyś, kiedy pociągi były ciągnięte parowozami, do nalewania wody do, do tych parowozów, żeby one sobie jeździły. No i teraz będą podróżni się przyglądali, czytali, bo tutaj będzie umieszczona też tablica opisująca historię tego dworca i, i też między innymi właśnie kolei. Także podróżni będą mogli się dowiedzieć, do czego to służyło.
Odremontowano i pomalowano również fasadę budynku. Kolor ścian zewnętrznych musiał zostać zatwierdzony przez konserwatora zabytków, gdyż obiekt pochodzi z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Kończy się również układanie kostki brukowej na placu przed obiektem. Parking, choć niewielki z uwagi na ograniczoną ilość miejsca, zostanie podzielony na strefę dla taksówkarzy oraz podróżnych.
Ważną rzeczą jest to, że właściwie parking dla administracji dworca został przeniesiony troszkę bliżej nasypu kolejowego, w związku z czym administracja dworca po prostu będzie parkować już w tym miejscu i nie będzie zajmowała tych miejsc, których jest no, niewiele, ale takie są możliwości akurat tutaj.
Spółka P K P Dworce Kolejowe nie planuje w najbliższym czasie remontu mało uczęszczanej stacji Wałbrzych Główny. Wkrótce ma się jednak rozpocząć modernizacja dworca w Świebodzicach.